Jesteśmy teraz na Jeziorze Czorsztyńskim. Tak jak już rozmawiamy, to Zamek Czorsztyński mamy po lewej stronie. O, tam za szybką. A przed dziobem na dwunastej mamy zamek w Niedzicy. A po prawej tutaj, jak widzicie, infrastrukturę przy wodzie. Tam znajduje się nasza baza ratownicza R jeden, przy której też szkolimy ratowników i też szkolimy na patenty, na różne historie. Więc jest szansa, że możemy się spotkać tutaj też. A ogólnie szkolimy jeszcze na kilku jeziorach w Polsce, no na większości jezior w Polsce mamy swoje jednostki. I tam się odbywają egzaminy i szkolenia na sterników motorowodnych, ewentualnie na żeglarzy, na patenty na holowanie, na narciarza wodnego, czy na statki powietrzne. Teraz będziemy robić, mamy manewr podejścia, czyli silnik musimy opuścić i będziemy sobie podchodzili, zmienimy jednostkę na małą. Będziemy podchodzić na wstecznym lewą burtą, tam do naszych jednostek, które znajdują się na pomoście. Do tego tam panowie ratownicy nam podejdą, już pomogą, odebiorą od nas cumy. Trzeba cumy puścić, bo są sklarowane. Przygotować odbijacze. Zaraz Wam pokażemy jeszcze, co to są te nasze odbijacze. I teraz używamy silnika wstecznego właśnie do wyhamowania jednostki i do podejścia do pomostu na przycumowaniu. Nie potrzebujemy dużej prędkości, nie mamy falowania, nie mamy wiatru. I idziemy sobie na wstecznym. Odbijacze przy cumowaniu wrzucamy do wody. Odbijacze to są takie gumowo napompowane baloniki. Ze względu na to, żeby chronić burtę łodzi przy falowaniu, nie falowaniu, żeby łódka się nie obijała, muszą być takie odbijacze zamontowane. Przy dużych statkach montuje się opony, dziwne historie, ale my używamy odbijaczy. Tak jak mówiłem wcześniej, cumy. Cumy przy podejściu muszą być przygotowane do rzucenia. Jeżeli sami będziemy oddawali cumy, to jeden z nas musi zrobić tak zwany desant, czyli wyskoczyć z łodzi, odebrać liny i zaknagować nas. Węzły pokażemy za chwileczkę w innym tam dziale, a cumy po prostu przygotowujemy do rzutu i cuma musi być tak zrobiona, że w czasie rzutu, żeby nie zaplątała się o pokład, o nogę, o cokolwiek, bo im cięższa jednostka, tym będzie z tego większy problem, większy kłopot, nie? I tak jak mówiłem wcześniej, liny muszą być pływające, nie mogą być liny, które wrzucimy do wody, ona wpadnie i zostanie zaciągnięta przez silnik do tyłu, bo zawinie nam się na wale od motorówki, jest w stanie zatrzymać silnik, a jeżeli zabezpieczenie nie wybije, uszkodzimy wał napędowy, silnik do naprawy. Trzeba na to uważać. Podchodzimy do tyłu teraz. Płyniemy na wstecznym, teraz podchodzimy. Tak jak mówię, nie mamy falowania, nie mamy wiatru, więc możemy podejść sobie prawie idealnie i będziemy tutaj zaraz odkręcali Zatrzymujemy silnik i teraz byle się tylko przygnagować i nie uderzyć w inne jednostki przy pomoście.